6. Dąbek przepędził tę noc bezsennie. Nawet nie kładł się, bo się lękał strasznych widziadeł, które już na jawie nazbyt go dręczyły. Chodził po namiocie i dokoła namiotu, wzdychając, ręce załamując, niekiedy czyniąc ruchy takie, jakby kogo odpychał. Widywał już przedtem rzecz okropną, zabitych, i rzecz okropniejszą, zabijających. Niczem to jednak było w porównaniu z piekłem oglądanym tam, przy moście chocimskim. Jego spokojna mieszczańska dusza, mająca za cały ideał pracę, modlitwę, miłość Boga i ojczyzny, miotała się w konwulsjach na każde wspomnienie widzianych gwałtów. Dręczył go też na kształt zmory obraz Konrada pędzącego nań z podniesioną szablą. W oczach swego wroga dojrzał wówczas bezdeń niegodziwości, domyślał się rzeczy okropnych, do wiary niepodobnych. Długo walczył z tym widziadłem, daremnie usiłując pozbyć się go. Do białego rana mocował się z niem jak archanioł ze smokiem. Na samym świtaniu zakończył walkę powzięciem silnego postanowienia, które wyraziło się w słowach: tak dłużej trwać nie może, dziś liczby swe zamknąć musimy. Zrozumiał po prostu, że między nim a wichurą sprawa doszła do tego punktu, w którym należało koniecznie w taki lub inny sposób położyć jej kres. W obozie otrębywano pobudkę, przywołał pachołka, żeby mu dał inną odzież, pomógł się przebrać, na głowę i ręce wylał konew wody. Przed ryngrafem do płótna namiotu przytwierdzonym odmówił dłuższe niż zwykle modlitwy, potem poprawił na sobie uzbrojenie, pomacał szable, czub i wąsy nastroszył i ruszył prosto do miejsca, gdzie okopali się byli lisowczycy. Miał do przebycia duży kawał drogi. Gdy przybył, już słońce dopijało ostatnich kropel rosy, już tu i ówdzie szła dość gęsta strzelba, już ochotniejsi lub niecierpliwsi towarzysze na harc wyjeżdżali. Przybył za późno. Jeszcze o zmroku przedporannym Konrad Zboiński opuścił namiot swój, obóz i Chocim. Uciekł? Co zaś? Z pozwoleniem pana hetmańskim jawnie i okazale wyjechał. Sam? I to nie. Luzaka wziął, pacholików dwóch czy trzech, koni zapaśnych do 10, objuczonych, jak się patrzy. Nie z próżnymi żegnał nas rękami. Dokąd drogę wziął? Do rodzica swego, który go wezwał in articulo mortis. I hetman zezwolił? A co nie miał zezwolić junakowi takiemu? Alboż Zboiński mało zasłużył się Rzeczypospolitej, nie dość krwi za nią przelał? Wżdyć i teraz stanął przed hetmanem z gębą haniebnie żeleźcem tureckim przejechaną. Krzyś zamilknął, zbity z tropu, znękany.
Przez głowę mu przebiegło gonić wroga, ale myśl była szalona, niewykonalna. Potem jeszcze pomyślał do hetmana iść, oskarżyć. Z tej myśli otrząsnął się żywiej jeszcze niż z pierwszej. Od najbliższego towarzysza konia pożyczył, dosiadł go i szłapią powracał ku swemu namiotowi. Tego dnia nie było gorętszej przeprawy z wrogiem. Turków zajmowały jeszcze przenosiny obozu. U naszych panował względny spokój. Omawiano sprawy wewnętrzne, zajmowano się osobą hetmana wielkiego, upragnione wyzdrowienie Chodkiewicza lub też jego zgon, przewidywany niestety, oraz możliwe następstwa jednego lub drugiego, najbardziej głowy zaprzątały. Hetman czuł się owego poniedziałku lepiej. Do serca mu przypadła rada lekarza zalecająca osobistą wyprawę w pole z orężem w dłoni. Mówił o tym wiele, plany roił, czynił przygotowania. Krzyś zatrzymywał się tu i ówdzie przy rozprawiających gromadkach, łowiąc uchem cudze zdania, swoje słówko wtrącając. Dojechał w ten sposób do małego, usypanego z piasku wzniesienia, skąd rozpatrywano w potrzebie ruchy nieprzyjaciół. Zdziwiła go wielka kupa ludzi na zboczach wzgórza stłoczona. Ci ludzie otaczali kogoś na punkcie najwyższym stojącego, którego Krzyś nie mógł rozpoznać, bo był ciżbą osłoniony. Dopiero zsiadłszy z konia i przepchawszy się trochę przez tłum, zdołał przyjrzeć się lepiej nieznajomemu. Był to pielgrzym, pątnik, jak wówczas mawiano. Miał płaszcz długi po kostki, kapelusz bardzo szeroki, tykwę zatkniętą na kiju. Wszystko, co pielgrzymom przystoi. Pielgrzym ostro okutym końcem kija kreślił na piasku jakieś znaki, mówiąc coś przy tym, otaczający słuchali go z wielką uwagą. Krzyś, przed którym rozstępowano się jako przed takim, co był w stanie cały oddział na własnym żołdzie trzymać, dotarł po kilku chwilach do pierwszego rzędu widzów. Trafił na chwilę, gdy pątnik, zatarłszy końcem kostura swe rysunki, wyciągał z zanadrza dużą kartę pergaminową. Siła tu słyszę o wyglądanych tryumfach, mówił głosem głębokim, spokojnym. Nie masz tu nikogo, co by z całej duszy wiktorii nie pożądał, u Pana Boga onej nie żebrał. Otom więc ręką swą napisał Arbor Victoriae, drzewo zwycięstwa, aby każdy z waszmościów dowiedział się, co na niem rośnie. Tu wysunął przed siebie ów pergamin, ku któremu zwróciły się oczy wszystkich. Na karcie czerniało wielkie, suche drzewo o rozłożystych gałęziach, na których zamiast liści i kwiatów wyrastały czaszki trupie. Korzenie drzewa tkwiły w wielkiej kałuży krwi oznaczonej farbą czerwoną. Jakiś śmieszek próbował wystąpić z dowcipem, rzecz całą w żart obrócić, ale go surowo zgromiono. Ogólne wrażenie wywołane przez alegorię było smutne. Przysuwano się kolejno do karty, czyniono uwagi. Kilku przesądnych przeżegnało się przed rysunkiem.
W owej epoce alegoria silnie oddziaływała na umysły. Posługiwano się nią często w sporach religijnych i politycznych, jako doświadczoną dla przeciwnika złowrogą, niekiedy nawet śmiertelną bronią. Krzyś, obejrzawszy kartę, stanął na uboczu i pilnie wpatrywał się w pielgrzyma. Poznawszy obraz, ciekaw był artysty. Twarz nieznajomego znajdowała się w cieniu, do połowy zakryta kapeluszem. W głębi cienia żarzyły się wielkie czarne oczy. Na zewnątrz wystawał duży, orli nos barwy żółtawej. Wbrew zwyczajowi ten pątnik nie był starcem. Cała jego postać tchnęła pełnią męskiej siły. Gdy już wszyscy napatrzyli się na rysunek, nieznajomy jął mówić, jakby ciągnąc wykład przerwany. Doświadczaliście waszmości wiedzy mojej, dowiedziawszy się, żem heraldyk. Przedstawiłem wam siła rodowodów królewskich i książęcych. Teraz wam rzeknę, kogo rodzi ta wielka pani, której służycie wszyscy. Wielmożna, najwielmożniejsza wojna. Ślubując macierzy, znać trzeba i potomstwo. Pochylił się. Kosturem na piasku nakreślił kółko. Oto ona, mater, choć zgoła nie Alma. Z kółka wyprowadził w dół trzy promienie. Koniec każdego promienia naznaczył również kółkiem. A to trzy córy. Odjął kij od piasku, wzrokiem powiódł posłuchających. Wiemy, kto macierz, mruknął najbliższy. Bellum jej zwisko. A potomstwo? Pielgrzym w odpowiedzi przy jednym kółku nakreślił wielkie M, przy drugim F, przy trzecim P. I znów milczał. Tamci kręcili głowami, siląc się nad odgadnięciem zagadki. M to może magnitudo, domyślał się jeden. Drugi rzekł śmielej, F to fama, nic innego jeno fama. Znaczenia P nikt nie próbował nawet zgadywać. Pielgrzym objaśnił, wojna zrodziła trzy córy. Imiona ich te są: Miseria, Fames, Pestis. Nędza, głód, zaraza. Bo i prawda, rzekło kilku westchnąwszy. Prawda, prawda, przytakiwało coraz więcej głosów, które nagle stały się poważne, posmutniały. Nieznajomy tymczasem z kółka znaczącego bellum wyprowadził w górę promień i u wierzchołka jego napisał wielkie S. Wiadomo już waszmościom, kogo wojna zrodziła. A oto ten, który zrodził wojnę. Rodzic wojny Mars, ktoś się odezwał. Gradivus, pośpieszył z dopełnieniem drugi. Pielgrzym pokręcił głową przecząco. Ani ten, ani ów. Oto miano, pod którym Kościół go zna. Końcem kostura wyrył na piasku Satanas.
I zaraz schodzić jął ze wzgórza, pergamin w zanadrze chowając. Schodząc, spotkał się oko w oko z Krzysiem. Bystro spojrzał mu w twarz i jakby poznając szukanego, przystanął, pozdrowił go. Z Warszawy idę, wyrzekł z naciskiem szczególnym. Dąbek aż drgnął, tak mu się w tej chwili ten głos wydał znajomym. Nie namyślając się, posłuszny jedynie uczuciu, któremu serce przepełniało, zapytał: Drewnów znacie? Pielgrzym odrzekł uroczyście: Stary Drewno umarł. Umarł. Wieczne odpocznienie. Mąż był sprawiedliwy, przytem męczennik. Wierę nie dla innych są miejsca w niebiesiech. Szczere wzruszenie opanowało młodzieńca. Ręce złożył, odmawiał po cichu modlitwę za zmarłych. Po chwili z pewną nieśmiałością wyjąkał: a córka Drewny, panienka świątobliwa, czysta i smutna, jak zawżdy. Śmiercią ojca strodze strapiona, nikt bez żalu nie żegna przyjaciela. O jejmość panią Drewnową nie pytam, ta w każdej przygodzie radzić sobie potrafi. Chrząkał, wąsa pociągał. Na sercu mu leżało inne jeszcze pytanie, którego nie śmiał wyjawić. Rad był wiedzieć, czy o rękę Hanusiową nie posunął się kto znaczny, czy może jeszcze liczyć, choćby w przyszłości oddalonej, na przyjaźń dzieweczki. Pielgrzym nie przestawał wpatrywać się weń uważnie i jakby czytając w jego myślach odezwał się nagle: O Hanusi mam ci rzec słowo. Odeszli na stronę. Panience złość ludzka zagraża, szepnął. Wielka dolegliwość idzie na nią i wielki ucisk serdeczny, a nie ma kto by z pomocą jej śpieszał. Skąd wiecie o tym? Wiem wszystko. Brońcież, niebogę, zawołał przelękły Krzyś. Nie w mojej to mocy. Trzeba, żeby kto stanął przy niej, piersią swoją i duchem swoim ją osłonił. A mnie przeznaczenie pędzi gdzie indziej, do Jeruzalem, do Egiptu. Krzyś załamał ręce. I w głosie pielgrzyma czuć było hamowane wzruszenie. Są wyroki niezłomne, ciągnął. Bóg zsyła je niewinnym, aby przez nich winni cierpieli. Moje miejsce tam, a przecie stamtąd wynieść musiałem. Iść by mi trzeba na zachód, los mnie ku wschodowi żenie. To moja pokuta.
Ujął za rękę Krzysia, jak kleszczami ją ścisnął. Oczy, których nie spuszczał z niego, rozgorzały mu silnie. Tobie zalecam Hanusię, wyrzekł głosem cichym, lecz mocnym. W głosie była prośba i był rozkaz. Wiecie, żem słaby i powinnością swą do miejsca przykuty, odrzekł Krzyś żałośnie. Będę się modlił o siłę dla ciebie. Znajdziesz ją, byleś był sprawiedliwy i na krzyż Chrystusów zawżdy pomniał. Co się więzów tknie, spadną same przez się, gdy wojna ustanie. A ona w rychle skończyć się musi. W Krzysiu ocknęła się ciekawość, nie dziwna w żołnierzu i obywatelu. Czym się skończy? Zapytał. Wam wszystko wiadome, powiedzcie, kto zwycięży, my czy poganie? Zwycięży ona. Kto taki? Pątnik zamiast odpowiedzi podsunął pod oczy młodzieńca swój różaniec, przy którym zwieszała się spora, z kości wyrzezana trupia głowa. Módl się, ciągnął, na krzyż wspominaj, walcz z wrogami swymi i Hanusi. Gdy Bóg pozwoli, stanę przy tobie, stanę, aby prawdzie nieść świadectwo. Obejrzał się i głos zniżając dodał: byłem tam, za drugą skałą ukryty. Byłem, gdy tamten łupy zabierał, gdy strzelał do ciebie, gdy żelazem do serca twego sięgał. Byłem i widziałem. Poprawił sakwy na plecach, spod kapelusza jak spod umbry wielkiej na niebo spojrzał. Słońce wysoko. Siłam czasu zmitrężył, w drogę mi pora. Uścisnął rękę Krzysia. Odchodząc rzucił mu jeszcze: pomnij na krzyż Chrystusów. Crux Christi Corona Christianorum.